Ideą tej naszej wystawy pod auspicjami Grupy Rekonstrukcji Historycznej Trzeciego Okręgu Policji Państwowej jest takie urządzenie, które się nazywa karabin. Mamy tutaj kolekcję karabinów powtarzalnych piechoty, broni nowoczesnej w ujęciu historii współczesnej, a mianowicie opracowanej konstrukcyjnie w latach osiemdziesiątych wieku dziewiętnastego. Tak uogólniając, do lat osiemdziesiątych wieku dziewiętnastego w większości na polach walki czy polach wojen dominowała broń ładowana od przodowo. Ja potrzebuję jedną osobę do mnie z, z moich ludzi. Jarek, bo musimy to pokazać. Weź do którejś z... Broń ładowana od, od przodowo, czyli odwrotnie. Czyli od, od przodu lufy, tak. Od przodu lufy szedł ładunek i rozdzielnego ładowania, szedł ładunek prochowy, przybitka uszczelniająca, kula lub pocisk. Te lata siedemdziesiąte i osiemdziesiąte dziewiętnastego wieku to już jest opracowanie naboju zespolonego. Czyli naboju, który łączył z sobą razem ładunek prochowy i pocisk w łusce metalowej lub papierowej. I mamy tutaj, szanowni państwo, karabiny z różnych armii. Od Cesarstwa Japońskiego po Królestwo Brytyjskie, od Cesarstwa Rosyjskiego po Królestwo Włoskie. To są przykłady różnych karabinów i różnych systemów działania. Generalnie w broni powtarzalnej piechoty dominowały dwa systemy. Karabin systemu Mannlichera z tak zwanym zamkiem dwutaktowym, zaprezentuj, Krzysztof. Raz, dwa, jeszcze raz. Albo toruk. I podczas tych dwóch taktów podajnik podawał nabój do komory nabojowej, nas, następowało na, napięcie iglicy kurka, wepchnięcie naboju do komory nabojowej i zareglowanie zamka przed strzałem. Drugi niezwykle, i to jest karabin austriacki systemu Mannlichera, wzór tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć. Tu mamy konstrukcję angielską Karabinu Lee Enfield, Lee Enfield, opracowaną w latach tysiąc dziewięćset piąty do tysiąc dziewięćset siódmego. Ten karabin jest z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, a więc najprawdopodobniej brał udział w pierwszej wojnie światowej, zamkiem czterotaktowym. Tu trzeba było, szanowni państwo, wykonać cztery ruchy, żeby karabin zaczął funkcjonować. Różne były kalibry tych y, karabinów. Angielski Enfield miał karabin British siedem i siedem milimetra. Weźmy japońską Arisakę. Natomiast karabin Cesarstwa Japońskiego Arisaka miał tylko kaliber sześć i pół milimetra. Weź yy, Mannlichera. A Mannlicher miał osiem milimetrów. Yy, czym to było między innymi podyktowane, bo w broni nic nie ma takiego, żeby było bezzasadne. Tu nie ma żadnych elementów ozdobnych, tu są tylko elementy plastyczne. Jakbyś mógł bagnet do Arisaki jeszcze założyć, bo ja o, o bagnetach powiem osobno i na końcu Państwu zrobię taką małą prezentację z kolegami włącznie, więc tu gęsto się będzie kładł u Państwa w miejscowości. Są zdjęcia japońskich żołnierzy z początku wieku, którzy w czapce są niżsi niż ten karabin. Ten karabin ma długość z bagnetem sto sześćdziesiąt sześć centymetrów. Kaliber sześć milimetrów powodował, że był mniejszy odrzut z karabinu, bo antropologicznie Japończycy byli o drobniejszej budowie niż Europejczycy na początku wieku dwudziestego. A teraz Państwa zachęcam do wycieczki do Muzeum Wojska Polskiego albo do innego muzeum wojskowego, gdzie są mundury. Ewolucja postępuje, bo my jesteśmy bardziej obszerni. Jesteśmy wyżsi, jesteśmy w barach bardziej potężnie zbudowani, bo w te w mundury wrześniowe my byśmy nie weszli, nie mówiąc już o epoce napoleońskiej. I tutaj kaliber broni, zaprezentuję jeszcze raz. I tu kaliber broni był podyktowany względami antropologicznymi. Był mniejszy odrzut. Niemniej jednak kaliber nie decyduje o wszystkim, bo takimi karabinami Japończycy wygrali wojnę tysiąc dziewięćset piątego roku z Rosjanami, którzy byli uzbrojeni w karabiny Mosina kalibru siedem sześćdziesiąt dwa, tu mamy sześć i pół. Jeszcze mamy jeden przykład ciekawy mniejszego kalibru karabinowego. Tu mamy włoski karabin Carcano, który miał też kaliber sześć i pół milimetra. Czym było to z kolei podyktowane? To było podyktowane kondycją ekonomiczną Królestwa Włoch. Jak wiecie, we Włoszech tam nigdy dobrze się nie działo, rządy się zmieniały i za milion lirów można było wyprodukować więcej amunicji mniejszego kalibru niż większego. A więc ekonomia, antropologia dominuje Przy konstrukcji broni, choć kaliber nie ma do końca znaczenia w prowadzeniu działań wojennych, jak to się mówi, taktyka i przebiegłość strony atakującej albo broniącej się. Włosi karabinem o kalibrze sześć i pół milimetra odpierali na froncie alpejskim podczas pierwszej wojny światowej działania Austriaków, którzy mieli karabin o kalibrze osiem milimetrów. System działania powodował tylko to, że z założenia karabin dwutaktowy, a więc wykonanie dwóch ruchów, sprawiało, że on miał być szybszy podczas strzelania niż karabin czterotaktowy. Załóżcie bagnet na Arisakę i na Mosin. Szanowni Państwo, według, jakbyście się mogli odsunąć teraz, ja was tak przywołałem, a teraz was wyganiam, bo może być niebezpiecznie. Według bardzo mądrego francuskiego przysłowia, karabin piechoty bez bagnetu to jest jak żołnierz bez czapki. I biorąc pod uwagę pewne podzwonne i pewne doktryny dziewiętnastowieczne i może, Piotrze, jakbyś na Lebela mógł założyć bagnet. To była pewna doktryna wojenna. Te doktryny, szanowni państwo, zmieniają się do dnia dzisiejszego. O Pantarej to wszystko płynie, nic nie jest ustalone. I zaprezentuj karabin z bagnetem, Krzysiu. Tutaj mamy karabin Mosin, ale może tak przejdź, uważaj na oczy, nosy. Tu mamy, szanowni państwo, karabin systemu Mosina, karabin rosyjski, bardzo dobry, z bagnetem typu kujnego, tak jak szpada. Rany po tym bagnecie goją się w sposób nieszczególny. I mamy karabin japoński Arisaka z bagnetem typu nożowego. Dwa systemy o różnych kształtach, bagnet typu kujnego, bagnet typu nożowego. W karabinie Lebel mamy, mamy, jeśli można, ja sobie to wyjmę, tylko mi jedną ręką nie dam rady. I tu mamy francuski bagnet podobny do rosyjskiego, zwany w, no, w nomenklaturze bayonet P, czyli bagnet szpada. Można się było nim fechtować. I szanowni państwo, ja mogę bez mikrofonu, bo chcę to pokazać. Czy państwo mnie słyszą? Dajcie mi Mosina. Według tego, co mawiał feldmarszałek Suworow, było takie rosyjskie przysłowie. Pula dura, sztik maładiec. To w, tu w wolnym tłumaczeniu durna kula, bagnet zuch, nie? No zobaczcie państwo, czy ten bagnet nie jest zuchem?
Pan tutaj, proszę, jako pozorant wystąpi, poświęci się na polu historii.
Tak, nie ma sprawy.
Za rok od pani wójt odsłonię pomnik z naszym honorowym udziałem.
Ja wiem, czy, ja wiem, czemu mnie pan wybrał.
Szanowni Państwo, bo, bo z zawiązanymi oczami trafię.
Łatwy cel.
I zobaczcie Państwo, to jest broń niebezpieczna, nie? Po założeniu tego bagnetu. Saturowali feldmarszałkowi Suworowowi generałowie francuscy. O, mamy bagnet Lebela. Z bag z, y, mamy karabin Lebela z bagnetem typu kłującego i ukuli takie przysłowie wojskowe, czy powiedzenie laudans, laudans, aujourd'hui laudans, czyli śmielej, śmielej, dzisiaj śmielej, bo według tej doktryny jeszcze dziewiętnastowiecznej, a na początku dwudziestego wieku, panowała taka opinia, że wojen nie wygrywa się tchórzliwym strzelaniem z zawęgła, tylko śmiałym atakiem na bagnet. Wojna, pierwsza wojna światowa, wojna pozycyjna zweryfikowała te doktryny i one się zmieniały. Pokażemy teraz działania bagnetem. Ja, ja się teraz, szanowni państwo, poświęcę. Pomnik za rok. Dziękuję. Postawa. Po, postawa szermiercza, złożenie zwykłe. Być może jak nas pani wójt zaprosi następnym razem, to pokażemy państwu sport, który jest zapomniany trochę w Polsce, a mianowicie szermierkę, czyli szpada, szabla, floret. I wtedy będziemy w, w pełni mogli zaprezentować czwartą zapomnianą konkurencją, konkurencję szermierczą, która była w Polsce uprawiana przez cały okres dwudziestolecia międzywojennego do końca lat pięćdziesiątych. Sportowa szermierka na bagnety. Podstawowe pchnięcia dwoma pchnij. I teraz zróbcie z wypadem dwoma pchnij. To przebija człowieka na wylot. Można być stuprocentowym nieboszczykiem. Realnie bagnet był, dziękuję, e, e, realnie bagnet psychologicznie był dość groźną bronią, choć z ran zadanych bagnetem, tak jak mówią statystyki podczas pierwszej wojny światowej, zaginęło tylko trzy procent żołnierzy. Natomiast jego działanie psychologiczne no jest obronne. Yy, te karabiny z tymi bagnetami były masowo wykorzystywane przez armię Cesarstwa Japońskiego przez cały okres wojny.
W rejonie Pacyfiku i Azji z wielkimi stratami, gdzie były wykonywane wielokrotnie masowe ataki na bagnety, nawet na karabiny maszynowe amerykańskie. Co ciekawe, co ciekawe, my też zajmujemy się trochę taką sztuką walki japońską, która się nazywa jukendo, droga bagnetu, kendo, droga miecza, gdzie pokazujemy tą szermierkę. Jak w naszej szermierce sportowej polem trafienia jest ciało szermierza z głową do przedramion, to tam w japońskiej szermierce jest gardło i serce. Tylko. W sportowej. Wynika to z szermierki bojowej. Dlaczego? Żeby państwa nie przerazić. Ale to jest historia i rozmawiamy o wszystkim. Wschodnia filozofia. Na polu walki nie ma rannych, są albo żywi, albo martwi. I pchnięcie teraz przeciwnika w serce albo w gardło eliminuje go śmiertelnie. Historia karabinu, historia bagnetu, tym się zajmujemy i tym państwu, i to państwo przedstawiamy. Piękny wytwór myśli technicznej, bo broń i zbrojenia pchają jakby myśl techniczną naprzód, bo jak się kończy wojna, to wtedy fabryki produkują jakieś nowości czy nowinki na rynek cywilny. Warto, żeby się tym zainteresować, a my jesteśmy pasjonatami. A więc teraz, jeśli Państwo chcą wziąć, zrobić sobie zdjęcie, to zdejmiemy te bagnety i możecie się tymi karabinami pobawić. One są bezpieczne, także już nikt nie zginie w Siemkowicach z wyborców pani wójt ani z opozycji.